Skąd pomysł na jarmark świąteczny bożonarodzeniowy tutaj w starostwie?
Myślę, że możemy powiedzieć, że to już jest tradycja wieloletnia. Realizujemy w ten sposób program współpracy z organizacjami pozarządowymi, ponieważ nasze wsparcie promocyjne tego, co robią uczestnicy tutaj dzisiaj warsztatów terapii zajęciowej, to właściwie przyjemność i, i wpisany dla nas obowiązek. Mam nadzieję, że po pandemii jarmark świąteczny będzie miał jeszcze większy wymiar. Przyjadą do nas inne organizacje pozarządowe. Pandemia ogranicza taką formę, natomiast dzisiaj gościmy warsztaty terapii zajęciowej Fundacji Brata Alberta z Jawiszowic, Chełmka i Oświęcimia.
To my z naszymi podopiecznymi pomagają nam po prostu, nie wszystko są w stanie sami zrobić, ale generalnie bardzo dużo nam pomagają przy tych pracach.
A skąd się biorą pomysły na te wszystkie prace?
Oj, to, to szukamy w internecie, naokoło gdzieś tam w przyrodzie, no, no różnie. <laughs> To bywa. Czasami znajdzie się pomysł w lesie, jakiś kawałek kory, kawałek czegoś i stąd takie potem już różne pomysły są.
Udało się coś kupić?
Tak, kupiłem sobie przepiękną misę i podświetlaną szopkę. Wszystkie rzeczy bardzo mi się podobają i myślę, że naprawdę warto tutaj przyjść i wesprzeć organizację. Myślę, że jest to świetny pomysł na prezenty, tym bardziej, że są oryginalne, niepowtarzalne, a przecież to się liczy.
Upolowałam bardzo ładne rękodzieła, talerze, aniołki i inne ozdoby, bardzo ładne, które będą ozdobą mojego stołu świątecznego.
Czyli to już takie przygotowania ostatecznie do
Do świąt, tak, tak, tak.
Proszę powiedzieć, że taki jarmark świąteczny to ostatni dzwonek na to, żeby przygotowania do świąt już zacząć, być może kończyć powolutku, <laughs> zapinać na ostatni guzik.
Nie, myślę, że to jest dobry początek, czyli przed nami adwent, radosne oczekiwanie i te przedmioty będą nam towarzyszyły w radosnym oczekiwaniu na to najpiękniejsze rodzinne święto, jakim jest Boże Narodzenie.